Po siedemdziesięciu dwóch godzinach śledztwo przejmie F B I i D E A. To na pewno ktoś z naszych.
Na Florydzie walka z gangami narkotykowymi to domena dwóch szalonych gliniarzy. Will Smith i Martin Lawrence.
Przestajemy panować nad sytuacją.
Bad Boys. W środę o dwudziestej pierwszej.
Kupiłam dom w obcym kraju.
A house and the land it takes two oxen two days to plow.
I ziemię, którą dwa woły zaorają w dwa dni. Każdy stary dom ma jakieś usterki.
Especially three hundred year old houses.
Zwłaszcza dom, który ma trzysta lat.
Prices around here.
Nie jesteśmy Włochami, jesteśmy z Polonia. Z Polski? Trzeba oswoić cały dom.
Introduce yourself.
Wtedy dom odkryje swoją duszę. Jeśli nie stracisz dziecięcego entuzjazmu, spełnią się twoje marzenia.
Otrzymaliście zadanie. Oto jeźdźcy. Mamy na karku F B I. Chcesz wiedzieć, czy to ja stoję za waszą klapą? Myśl. Wiem, jak pracują. Lawirują, kręcą, zwodzą. Zaczną grać w trzy karty, mówić spójrz tu, spójrz tam. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Czy naprawdę?